Hologramowy świat 3. Moralność. Rozdział 1. Tabliczka. Jak oddzielić ziarno od plew, gdy wiatr miesza prawdę z pyłem? Zaciemnia znaczenia, obraca słowami i ukrywa niecne knowania. Jakby budował państwo bezprawia dla tych, którzy padają do stóp mamonie. Wielu nie zna odpowiedzi, wielu nie podoła zadaniu. Ale ja, Neram, urzędnik prawa na dworze Krezusa w służbie Lidii, nie dam się zwieść podstępnym wiatrom. Ufam zapisom danym przez bogów, wyrytym w porządku świata, starszym niż ludzkie słowo i trwalszym niż wola królów. Właśnie jadę z karawaną do Babilonu, by przekazać towary i dary na święto Akitu, najważniejsze w Mezopotamii, podczas którego odnawia się porządek świata, a bogowie potwierdzają władzę i ład na kolejny rok. Droga niepewna i długa, bo prowadzi przez obce ziemie, rzeki i trakty, gdzie łatwo naruszyć ład karawany. A dopiero pierwszy postój w Sardes, stolicy Lidii, a już problem. Tej nocy muły zerwały się z uwięzi i przestraszone powywracały torby.
Na tych skórach zebraliśmy zniszczone tablice z pękniętymi pieczęciami,
wyjaśnia starszy skryba Meles, wskazując na gliniane fragmenty.
Nie wiadomo, do kogo należą, choć duchowni twierdzą, że to zapisy kontyngentu świątynnego, ich zobowiązania, i sugerują, że powinniśmy je zaliczyć do ich rozliczenia.
Meles podnosi z ziemi kilka glinianych odłamków z odciśniętymi znakami.
Za każdą taką tablicę mają otrzymać kobietę do służby. Ale spójrz, Neram, te fragmenty do niczego nie pasują.
A kto jeszcze się do nich przyznaje?
Kupcy z południa mówią, że to rejestry ładunku i znaki poboru opłat drogowych. Cóż, muły podeptały je w gruz. Teraz są zbyt rozbite, by jednoznacznie stwierdzić. A jeśli sprawy nie wyjaśnimy, szybko strażnicy nie przepuszczą karawany dalej i będziemy mieć 3 dni w plecy.
Tik-tak. Czas wybija godziny, a ja próbuję zebrać myśli.
Z uwagą rozglądam się po obozowisku, które tętni już życiem, nowym tchnieniem i obietnicą drogi. Kupcy w długich, przepasanych tunikach układają właśnie towar w pobliżu pali. Widzę skrzynie z metalem i barwnikami, tkaniny zwinięte w bele, worki z solą i suszonymi owocami. Nieco dalej duchowni krążą między mułami, próbując ustalić przyczynę nocnego zamieszania. A tuż obok mnie urzędnicy porządkują torby z zapisami i pieczęciami. Blisko 100 osób szykuje się w drogę. Tylko ja, pochylony nad stertą gruzu, nie mam pewności, czy wyruszymy na czas i czy straż przepuści karawanę.
Ile dokładnie mamy czasu?
Pytam skrybę.
Może 2 godziny. W przeciwnym razie nie zdążymy opuścić doliny i wyjść na trakt frygijski przed zmrokiem.
Dodaję, odchodząc. Słoneczne promienie błądzą po obozowisku, rozgrzewając powietrze i ziemię. Ja niczym wiatr przestawiam fragmenty na skórach. Jeden w prawo, drugi w lewo, z nadzieją, że kliny wciśnięte w glinie i popękane wzory złożą się w jeden zwarty symbol. Urzędowy dowód przynależności i wiarygodności zapisu. I wtedy wszystko stanie się jasne w świetle prawa.
Nie dojdziesz prawdy w ten sposób.
Gruby głos zza pleców przerywa nagle moje wysiłki.
Pieczęci nie składa się z domysłów, tylko z ciągłości znaku. A tu jej nie ma, gdyż muły starły brzegi. Teraz każdy fragment może pasować do kilku zapisów, ale żaden nie da ci pewności. Musisz spróbować innej metody.
Jakiej? Zaskoczony odwracam głowę. Bystre oczy Shangu, kapłana świątynnego, przenikają moją twarz.
Nie szukaj symbolu, Neram, lecz zobowiązania. Jeśli podobny fragment znaku powtarza się na wielu tabliczkach, zapis należy do kontyngentu świątynnego. Wtedy zalicza się go razem z innymi, dokładnie z tymi, które wieziemy do Babilonu.
Mówisz tak, Neboitize, bo zależy ci na kobietach do obsługi Akitu, a nie na prawdzie.
A czymże jest prawda? Bogowie potrzebują kobiet do służby, a ty, unieważniając tablicę, przekreślasz życie jednej z nich.
A może właśnie je daruję? Z tego co wiem, kobiety w służbie świątynnej traktowane są surowo. Pracują ciężko, podległe rozkazom, bez wyboru i bez drogi powrotu.
Nie oceniaj, skoro nie znasz ich życia. Niektóre same proszą o przyjęcie. W świątyni mają dach, pożywienie i ochronę, jakiej nie daje dom ani ulica. Dla wielu to jedyna droga, by przetrwać i coś znaczyć.
Czy znasz tę kobietę?
Jakiś szósty zmysł podsuwa mi nagle drugie dno sprawy. Przez chwilę zawieszam wzrok na twarzy klechy.
Być może masz rację, kapłanie.
Ciszę przerwa nagle kupiec w krótkiej, przepasanej tunice.
W sprawie kobiet oddawanych do służby świątynnej. Nie wiem, nie znam waszych zwyczajów ani tego, jak są traktowane, ale twoja metoda działa w dwie strony. Na czerpach, które układa Neram, widać te same układy liczb i oznaczeń, co na naszych zapisach ładunkowych. Tabliczka powinna zostać włączona do naszych towarów handlowych.
Wy, kupcy, patrzycie tylko na własny interes.
Kapłan podnosi głos.
Zamiast dbać o ludzi, którzy trudzą się w służbie bogów.
To pomówienie, czcigodny Nabujteze. Wieziemy dary ku czci boga Marduka. Bez tabliczki nie potwierdzimy ładunku przed strażą, a ofiara nie dotrze na święto Akitu. Wtedy winą obciążony zostanie nie kapłan, lecz karawana i jej urzędnik. Dlatego proszę, Neramie, weź pod rozwagę i ten argument.
Stuk, stuk. Odgłos kroków dochodzi z oddali. Karawana układa się w szyk. Najpierw ruszają muły duchownych, odprowadzone z nad rzeki. Za nimi kupcy podnoszą bele i skrzynie, spinając ładunki pasami, a na końcu zbierają się urzędnicy z torbami zapisów i pieczęci. I tak wszyscy, wypoczęci i skupieni, podążają powoli, w jednym rytmie, ku traktowi prowadzącemu na wschód.
A cóż powiedziałeś kapłanom i kupcom?
Zagaduje mnie starszy skryba w drodze.
W szkole pisarzy króla Krezusa uczono mnie, że zapis i pieczęć ważą więcej niż słowa. Dlatego tabliczki nie oddałem ani świętym, ani kupcom.
Wzdycham z ulgą.
Odłożyłem je jako sporną. O jej losie zdecydują skrybowie w archiwum świątynnym w Babilonie, gdy porównają ją z innymi zapisami.
Dodaję, spoglądając w górę. Słońce sięga zenitu. Na niebie nie ma żadnych chmur. Mam dziwne przeczucie, że wszystko układa się zgodnie z planem. Za nami Sardes, stolica Lidii. Do celu jeszcze kilka tygodni marszu. Droga daleka i trudna, lecz Babilon nie czeka przecież z pustymi rękami, lecz z boskim prawem, bogactwem i ładem.